Jak dostać odszkodowanie za błąd medyczny? Dzień dobry. Nazywam się Jolanta Budzowska i jestem radcą prawnym. Od ponad 20 lat pomagam osobom poszkodowanym uzyskać odpowiednie odszkodowanie w sprawach o błąd medyczny. To jest podcast, w którym dzielę się przemyśleniami i przykładami prosto z życia, a właściwie najczęściej już prosto z sali sądowej, bo to jest miejsce, gdzie moja pomoc osobom poszkodowanym najczęściej się materializuje. W tym odcinku podcastu opowiem Ci o moich spostrzeżeniach na temat tego, jak zorganizować ubieganie się o odszkodowanie za błąd medyczny. Od czego zacząć, przez co będziesz musiał przejść i jak przy okazji możesz skorzystać z mojej pomocy. Posłuchaj. Skoro jesteś na moim blogu, to znaczy, że szukasz pomocy. Podejrzewasz, że sam padłeś ofiarą błędu medycznego albo dotknęło to kogoś z Twoich bliskich i nie wiesz, od czego zacząć. Oto przewodnik krok po kroku. Krok pierwszy. Szczegółowo opisz przebieg wydarzeń, czyli co, kiedy i gdzie się zdarzyło. Jeśli nie pamiętasz, niech każdy ze świadków przebiegu leczenia opisze to, co sam pamięta. Im więcej szczegółów, tym lepiej. Odszukaj i uporządkuj dokumentację medyczną, którą już masz w domu. Karty informacyjne ze szpitala, opisy wyników badań, podstawową dokumentację z późniejszego leczenia. Postaraj się wyselekcjonować te dokumenty, które Twoim zdaniem świadczą o tym, że doszło do błędu medycznego. Na początek wybierz te najważniejsze. Proszę Cię, nie skanuj wszystkiego jak leci w ilości kilkuset stron. To nie ułatwi nam analizy. Krok drugi. Prześlij mi opis i zeskanowaną podstawową dokumentację medyczną mailem na adres krakow@bf.com.pl. Jeżeli masz trudności z obsługą poczty mailowej albo uważasz, że koniecznie musisz załączyć więcej niż 20 kart z dokumentacji medycznej, to całą korespondencję możesz też wysłać pocztą tradycyjną na adres kancelarii, który znajdziesz na stronie internetowej kancelarii. Uwaga! Koniecznie podaj swój adres mailowy, korespondencyjny oraz telefon. Krok trzeci. Mamy już Twoją dokumentację i analizujemy sprawę. Musisz wiedzieć, że każda, absolutnie każda sprawa, która trafia do kancelarii, przechodzi przez moje ręce, nawet jeżeli na bieżąco koresponduje z Tobą inny prawnik z mojej kancelarii. Analiza jest bezpłatna, ale wpływa do nas bardzo dużo spraw. Zwykle musisz poczekać 2 lub 3 tygodnie, czasem dłużej, jeżeli musimy skonsultować się z naszymi konsultantami medycznymi.
Jeżeli widzimy, że sprawa jest na granicy przedawnienia albo jeśli jest potrzeba pilnej interwencji, to oczywiście Twoja sprawa przesuwa się na początek kolejki. Jeżeli czekasz i nie masz odpowiedzi, to zadzwoń albo napisz. Odpowiemy Ci, kiedy zakończymy Twoją analizę. Pamiętaj, analiza jest bezpłatna, niezależnie od jej wyniku. Krok czwarty. Otrzymujesz od nas wynik analizy. Są trzy możliwości. Pierwsza. Niestety najczęściej nie rekomendujemy drogi sądowej. Dlaczego? Być może w Twojej sprawie doszło do powikłań, z którymi należało się liczyć i udowodnienie błędu lekarskiego jest w takiej sytuacji niemożliwe. Zdarza się też, że leczenie nie było idealne, ale uważamy, że niestety nie da się udowodnić błędu, nawet jeżeli Tobie wydaje się oczywisty. Pamiętaj, że my na to patrzymy z innej perspektywy niż Ty, sali sądowej i przepisów proceduralnych. Czasem też, szczególnie w przypadku śmierci, popełnione błędy są dość jednoznaczne, ale to nie one doprowadziły do śmierci pacjenta. Wtedy także niestety nie da się uzyskać odszkodowania. Nie wybieramy sobie spraw najłatwiejszych. Nie podejmujemy się jednak takich, w których oceniamy, że jest duże prawdopodobieństwo przegranej i kiedy pacjent przegra, to nie dość, że nie udowodni błędu, to jeszcze grożą mu duże koszty procesu. Druga możliwość to taka, że uważamy, że jest coś na rzeczy. Sprawa rokuje, ale brakuje nam danych. Wtedy prosimy Cię o dodatkowe informacje lub dokumenty. I trzecia możliwość, kiedy sprawę już po wstępnej analizie oceniamy jako do przyjęcia. Krok piąty. Jeżeli mamy tę sytuację, że do pełnego obrazu sprawy brakuje nam dokumentów, najczęściej potrzebna jest pełna dokumentacja medyczna. Wtedy prosimy Cię o jej zgromadzenie. Wzór wniosku znajdziesz na blogu albo na stronie internetowej kancelarii. Jeżeli przekażesz nam pełnomocnictwo, sami możemy zająć się gromadzeniem dokumentacji medycznej w Twoim imieniu. Uwaga! Od tego etapu potencjalny przeciwnik, czyli szpital, czy przychodnia, czy lekarz, domyśla się, że skoro chcesz uzyskać od niego pełną dokumentację medyczną, to prawdopodobnie masz jakieś zastrzeżenia do leczenia. Bądź czujny. Możesz trafić na czarną listę pacjentów, chociaż oczywiście ona jest nieoficjalna, i może być dawane Ci do zrozumienia, że jesteś tak zwanym roszczeniowym pacjentem.
Krok szósty. Po analizie dodatkowej dokumentacji albo proponujemy Ci reprezentację i podpisanie umowy z naszą kancelarią, albo wskazujemy, że jednak po dodatkowej analizie uznajemy, że ryzyko przegranej jest zbyt duże, aby kierować pozew. To koniec etapu bezpłatnej analizy. Krok siódmy. Jeżeli proponujemy Ci umowę, jeżeli ją zaakceptujesz, to przedstawiamy Ci tak zwaną listę zadań domowych, dokumentów, które są niezbędne, by ruszyć ze sprawą. Krok ósmy. Czekamy na dokumenty od Ciebie. Krok dziewiąty. Czekamy na dokumenty od Ciebie. Czasem zgromadzenie kompletu dokumentów rzeczywiście trwa. Możesz nam przesyłać je w jednej paczce albo partiami. Będziemy się o nie upominać, ale pamiętaj, że sprawna współpraca leży w Twoim interesie. Odpowiadamy na wszystkie Twoje pytania i pomagamy jak możemy w zgromadzeniu niezbędnej dokumentacji. A w międzyczasie pracujemy już nad sprawą na bazie tego, co mamy w ręku. Krok dziesiąty. Kiedy mamy wszystko, powstaje wezwanie do zapłaty. Zwykle jest kierowane do podmiotu leczniczego i ubezpieczyciela, ale to, kto odpowiada za błąd medyczny w Twoim przypadku, może wyglądać bardzo różnie. Nasza w tym głowa, żeby zidentyfikować sprawcę. Wysyłamy wezwanie do zapłaty. To jest etap obowiązkowy. Przed sądem musimy potem wykazać, że daliśmy przeciwnikowi szansę na ugodowe załatwienie sprawy. Krok 11. Czekamy około 45 dni na odpowiedź na nasze wezwanie. Teoretycznie ubezpieczyciel podmiotu leczniczego ma 30 dni na tak zwaną likwidację szkody, ale w praktyce te terminy są notorycznie przeciągane. Krok 12. Dostajemy odpowiedź. Wiemy już, jaka jest strategia obrony przeciwnika i czego możesz się spodziewać. Jedynie w jednej sprawie na 100. Oczywiście jest to statystyka własna, przybliżona i z przymrużeniem oka. Ubezpieczyciel lub podmiot leczniczy uznaje swoją odpowiedzialność i wypłaca jakąś, zwykle małą część odszkodowania i chce negocjować. Takie negocjacje na etapie przedsądowym rzadko kończą się kwotą, która satysfakcjonuje obie strony, ale jeżeli tak, to zawierana jest ugoda.
Na ugodę musisz wyrazić osobną zgodę. Przedstawiamy Ci za i przeciw, mówimy, co przemawia za zakończeniem sprawy już na tym etapie, albo że w naszej ocenie bardziej opłaca się, jest dla Ciebie korzystniejsze skierowanie pozwu do sądu. Jeżeli podmiot leczniczy i ubezpieczyciel wypłacą niewielką część żądanego odszkodowania albo w ogóle nie uznają swojej odpowiedzialności za błąd medyczny, nie pozostaje nam nic innego jak droga sądowa. Krok 13. Wspólnie sprawdzamy, czy stać Cię na proces. Wypełniasz wspólnie z nami na brudno wniosek o zwolnienie od kosztów sądowych i informujemy Cię, jakie w naszej ocenie masz szanse na całkowite zwolnienie od kosztów sądowych, ewentualnie ile będziesz musiał zapłacić, decydując się na wystąpienie z pozwem. Jeżeli wynik tej symulacji jest dla Ciebie ok, przystępujemy do pracy nad pozwem. Krok 14. Praca nad pozwem. To zajmuje około jednego miesiąca i to pod warunkiem, że mamy od Ciebie komplet dokumentów. Krok 15. Składamy pozew z wnioskiem o zwolnienie od kosztów sądowych, najczęściej, i czekamy na decyzję sądu. Jeżeli sąd zwolni Cię od kosztów albo w braku zwolnienia zdecydujesz się zapłacić wyznaczoną część albo całość opłaty od pozwu, sprawa nabiera tempa. Przeciwnik składa odpowiedź na pozew, wyznaczana jest pierwsza i kolejne rozprawy, na których przesłuchujemy świadków. Jeżeli nie chcesz, nie musisz bywać osobiście na rozprawach. To my Cię na nich reprezentujemy, od tego jesteśmy. Potem sprawa trafia do biegłych, którzy oceniają, czy doszło do błędu, czy nie. Jeżeli opinia jest niekorzystna, to nie oznacza jeszcze końca świata. Możemy z nią walczyć. Krok 16. Postępowanie przed sądem pierwszej instancji zajmuje przeciętnie od 2 do 5 lat. Ten czas niestety ostatnio się wydłuża w związku z dużą ilością wakatów na stanowiskach sędziów i tym, że są bardzo obciążeni pracą. Długa przerwa związana ze stanem epidemii też nie pomogła, chociaż trzeba przyznać, że sądy, my również robiliśmy co się dało, żeby sprawy nie stały w miejscu. Krok 17. Zapada wyrok. Dostajesz go na piśmie z uzasadnieniem. Możesz przeanalizować sposób myślenia sędziego i dowiedzieć się, co zdecydowało o takim, a nie innym rozstrzygnięciu. Krok 18. Od wyroku można apelować. Każda ze stron niezadowolona z wyroku może złożyć apelację. Także ty, gdy sąd orzeknie niezgodnie z tym, czego żądaliśmy w pozwie. Krok 19.
Po około roku do 2 lat, choć teraz czasem w znacznie krótszym czasie, w związku ze zmianą przepisów, zapada wyrok sądu drugiej instancji. Dostajesz go na piśmie z uzasadnieniem. Sąd drugiej instancji zwykle orzeka już tylko na podstawie tego, co zgromadził w aktach sąd pierwszej instancji. Nie przesłuchuje się ponownie świadków po złożeniu apelacji. Krok 20. Wyrok sądu drugiej instancji jest ostateczny, a zatem podlega natychmiastowemu wykonaniu. Jeżeli wygrałeś, dostajesz zasądzone odszkodowanie za błąd medyczny. Gratuluję. Krok 21 pominę, ponieważ złożenie skargi kasacyjnej do Sądu Najwyższego zdarza się wyjątkowo. Masz pytania? Zrób po prostu to, o czym mowa w części opisanej przeze mnie jako krok pierwszy i krok drugi, albo po prostu zadzwoń do kancelarii. Pani Dominika albo pani Paulina, z pewnością jedna z nich odbierze telefon, na pewno chętnie wytłumaczą Ci, co robić. To wszystko, co miałam Ci dziś do powiedzenia na temat tego, jak wygląda proces uzyskiwania odszkodowania za błąd medyczny z pomocą mojej kancelarii. Zapraszam Cię do odwiedzenia moich blogów Błąd przy porodzie i Pomyłka lekarza, które łatwo znajdziesz, wpisując w wyszukiwarkę moje nazwisko Budzowska oraz słowo blog. Zachęcam Cię też do podzielenia się tym podcastem ze swoimi znajomymi w mediach społecznościowych i w każdy inny sposób. Dziękuję Ci za wspólnie spędzony czas. Mówiła Jolanta Budzowska.